Niedziela 24 października, robimy analizę weekendową spółek z indeksu WIG 20. No i powtórzę <laughs> kolejny raz, robimy tą analizę w kolejności alfabetycznej, a jakie spółki mają udziały w indeksie WIG 20, to każdy może sobie sam sprawdzić. Rozpoczynamy od Allegro, który w tym tygodniu zrobił taką właściwie doji, małą szpulkę. No wszystko to dzieje się na poziomie z delikatnym naruszeniem dołka z maja tego roku. No i oczywiście jest wsparcie w postaci tego dołka. Widać, że tutaj teraz jest brak zdecydowania, dojście dużą białą, czarną świecą na wysokim obrocie. No, pokazuje, że jakiś popyt tutaj z dużych rąk na pewno się pojawił i odebrał tę akcję. Natomiast czy to jest koniec tego spadku? Naprawdę trudno jest mi powiedzieć. Z jednej strony układ, który tutaj się rysuje na tym wykresie średnioterminowym, w ujęciu tygodniowym, te dwie takie szpulki białe można by było uznać za tak naprawdę korektę taką pędzącą. I oznaczałoby to, że mamy no, w tej chwili być może falę trzecią, jakaś delikatna korekta, jeszcze jedno zejście, ale z drugiej strony patrząc, również tu po cieniach, no to możemy powiedzieć sobie, co zresztą może przejdźmy na wykres dzienny. Na wykresie dziennym będzie to lepiej widać. Zobacz, mamy pierwszą, możemy mieć falę, ojejku, drugą, możemy mieć teraz falę trzecią, czyli tu jak gdyby cała trójka, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, cała trójka, czwarta i piąta, patrząc tu od tego szczytu. No, dywagować można, można się, że tak powiem, spierać, układać. Prawda jest taka, że nawet na wykresie dziennym, oprócz tej takiej konsolidacji i ewentualnie też budowy podwójnego dołka w postaci tutaj pin bar, zejście, podejście i znowu zejście w tych rejonach, nie mamy. Pierwszym ewentualnym sygnałem będzie wybicie poziomu 51,63, ale to w takim najkrótszym, że tak powiem, przedziale czasowym, interwale czasowym, ponieważ no, aby myśleć średnioterminowo o zmianie tej tendencji, zmianie tego trendu, który, przypomnę, no, ma jakiś układ taki ala no, pięciu fal, to nie są, bo tutaj oczywiście nie możemy mówić o jakimś impulsie, tak, bo przecież nachodzi tutaj ta fala Ta korekta na tą pierwszą tu spadkową, ale jest jakieś 5 takich fal, więc żeby myśleć w średnim terminie o zmianie czegokolwiek, no musimy najpierw uporać się z poziomem 59, 80, właściwie 90, 59, 90. Musimy po prostu wybić tutaj ten szczyt, a jak widzimy, nawet samo naruszenie jego jeszcze będzie wprowadzało dodatkowy element niepewności w postaci zakresu tego tutaj overbalansu. No ale wiemy, że jeżeli pokonamy ten ostatni potwierdzony szczyt, no to to jest tylko ewentualnie prognoza, że jest możliwa zmiana trendu. Potem wszystko w rękach tego, co rynek zrobi, cofając się. Czy to będzie tylko korekta, czy to jednak będzie zejście na nowe dołki. A więc na razie do zakupów tylko i wyłącznie chyba takich, no że jest fajna niska cena i jeżeli to na przykład jakąś tam pulę można na przykład zakupić, a jak się okaże, że dalej będzie spadać, no to potem się znowu kolejne zrobi zakupy. Kolejna spółka to CD Projekt. W tym tygodniu po tym pinbarze szpulka, taka szpulka niezdecydowania, dość wysokie cienie. No, pamiętajmy, że jesteśmy tutaj w układzie, gdzie no tak naprawdę strefa na poziomie około 210 zł odpycha cały czas. Tu pierwszy raz, tu drugi raz, teraz trzeci raz. Pytanie, jak to zejdzie. Na razie trzeba, tak naprawdę trzeba by było zakładać mimo wszystko, że większe prawdopodobieństwo, że technicznie wygląda to tak, jakbyśmy mieli spadać na nowe dołki i jechać może w kierunku 130 zł. Natomiast w praktyce no czas pokaże, bo tym elementem, który by o tym świadczył, byłoby wybicie tutaj poziomu minimum tego dołka, a więc około 163 zł. Patrząc teraz na wykres dzienny, on właśnie daje tą niepewność. Zwróćmy uwagę na fakt, że tu po osiągnięciu podwójnego jak gdyby szczytu, jakbyśmy nie spojrzeli, to minimalnie, bo minimalnie, ale ten poziom był minimalnie wyższy. Tu mieliśmy 211,65, tu mieliśmy 212, a więc szczyt został pokonany. A co za tym idzie, możemy na razie też patrzeć na to od strony, że mamy impuls, korekta, znowu jakiś impuls, tak, swing wzrostowy i być może tu jest korekta. Co tu jest najistotniejsze według mnie, mojej oceny? A mianowicie, oprócz tego, że tutaj naruszyliśmy ten szczyt, to układ na razie jest trójkowy i to jeszcze oczywiście o niczym nie świadczy, ale dołek, który został osiągnięty na wyraźnie wyższym obrocie, skokowo wyższym obrocie i ma ten dolny cień, jest tak naprawdę mniej więcej w środku, znaczy może nie tyle, że w środku, ale w przestrzeni okna cenowego, luki cenowej, która była potwierdzona wysokim obrotem.
I tu ta luka jest na razie broniona. No jeżeli rynek teraz rozpocząłby potwierdzanie tego pinbara, no bo ta piątkowa sesja nie jest jeszcze potwierdzeniem żadnym, to bo mamy tutaj kolejną lukę, tak, czyli tym razem spadkową, no to byłoby, nazwijmy to wtedy szansą na pójście. I tu wybicie poziomu 197 520 moim zdaniem będzie dość silnym wskazaniem na to, że jednak tu mieliśmy do czynienia z korektą, po której rynek pójdzie dalej, a dwa szczyty na tym samym poziomie, no na pewno będą niewątpliwie dobrą, fajną gratką dla byków, bo te wybicie tego powinno skutkować silnym ruchem do góry. Ale to jest tylko na razie gdybanie, bo po pierwsze musimy mieć, no może nie pewność, ale musimy mieć, że tak powiem, potwierdzenie zatrzymania w przedziale tej luki, czyli nie ma jej zamknięcia, ta luka nie zostaje zamknięta. Jeżeli teraz to się utrzyma, to to jest bardzo silny sygnał popytowy. Ale jeszcze niespodzianka może nas czekać tu gdzieś właśnie w obrębie między 190 a 197, ponieważ też to może być przygotowanie do ewentualnej takiej ala głowy z ramionami, tak? I wtedy wszystko jest możliwe, a ta luka może zostać za chwilę zamknięta, za kilka dni kolejną luką spadkową. Więc przede wszystkim potwierdzenie tej obrony, czyli kolejny ruch wzrostowy, następnie domknięcie luki i wyjście ponad poziom 197,50. To są te podstawy pierwsze, które mogą świadczyć o ewentualnym zakończeniu tej, że to była tylko korekta, zakończenie korekty. Przypominam również, że luka cenowa, jaka tu powstała, nie powstała na bazie tak sobie, tylko była ona efektem informacji. Informacji o tam bodajże opóźnieniu co do tam tych gier całych, które w tym roku miały wyjść, a zobaczą światło dzienne podobno dopiero w przyszłym roku, w pierwszym kwartale. Tam jedna to chyba jest ta ostatnia, największa ich gra, która po prostu ma być na jakieś najnowsze konsole zrobiona. Ale to jest po prostu wyszło to po informacji, tak? Ta informacja spowodowała tą lukę, a wiemy, że no, statystycznie takie informacje pojawiają się właściwie najczęściej dziwnym trafem na koniec, tak? Na koniec czegoś, czy to na koniec wzrostu, czy to na koniec spadku. No więc jest tutaj też ten psychologiczny aspekt, który pozwala brać poważnie pod uwagę to, że ta luka zostanie obroniona. Kolejna spółka to Dino. Dino zgodnie z naszymi, no nazwijmy to, przewidywaniami dalej posuwa się do góry, ale no pamiętajmy o tym, że mamy po drodze naprawdę cztery już właściwie korekty mniej więcej w tej samej wielkości, a to świadczy, że tu najprawdopodobniej robi nam się ta ostatnia piąta fala. Zresztą widzimy, to są coraz mniejsze korpusy, widoczne pojawiające się cienie, więc tutaj jest ta groźba zakończenia tego całego swingu od poziomu około tych no, 230, 235 zł. Patrząc teraz na Dino od strony dziennej, no to piękna technicznie spółka pod względem utrzymywania zakresu korekty, wielkości korekty overbalansu. No i tutaj, tak jak mówiłem ostatnio, że najprawdopodobniej, że tutaj była piątka, więc jeżeli teraz tu się zatrzymamy, to tak de facto powinna być tu jeszcze kolejna piątka, a z tego, co no jest tutaj, no to jest ona możliwe, że nawet już jest wykończona. W związku z tym, to co najistotniejsze, w tym takim krótkim, powiedzmy, no oczywiście nie godzinowym, ale krótkim dziennym interwale, to jest to, czy rynek zejdzie cena poniżej 345 zł. Jeżeli wybijemy 345 zł, dostajemy pierwszy wstępny sygnał o zmianie tej tutaj tego trendu wzrostowego. Dopóki tego nie ma, dopóty wszystko traktujemy jako korektę, a przy pojawiających się sygnałach kupna, no, będą wskazywały one na pójście na kolejne szczyty. Tak wygląda trend i tego trzeba się trzymać, żeby trendy móc wykorzystać. Kolejna spółka KGHM. Na KGHM-ie w tym tygodniu brzydka czarna świeca. O, dodatkowo oczywiście odbijająca się od zakresu overbalansu na spadki, a więc tak jakby rynek chciał mimo wszystko tutaj iść dalej do 140 zł. Tu przypomnę, na tych 140 zł mamy tą taką dość, w tych rejonach 140 zł, bo to 140, 135, w tych rejonach mamy silną strefę wsparcia i to jest taka strefa, która no w pewien sposób przyciąga dość istotnie. W związku z tym no, jest na pewno ten efekt taki niepożądany. Jedynym sukcesem, znaczy sukcesem powiedzmy inaczej, jedynym takim malutkim plusikiem, jeśli spojrzymy na wykres tygodniowy, jest to, że po dojściu do strefy oporu, bo tutaj byśmy mogli na wykresie tygodniowym oznaczyć tą strefę oporu tak dokładniej, o, w ten sposób, po dojściu do strefy oporu jest, zwłaszcza że mamy tendencję spadkową, jest naturalnym, że powstaje reakcja podażowa. I tym małym plusikiem, tym małym takim szczegółem, który może być jakimś pocieszeniem tutaj dla byków, to jest fakt, że ta czarna świeca mimo testu nie wybiła połowy białego korpusu, ba wyraźnie od niego cofnęła, zostawiając dolny cień. Zobaczmy teraz, jak to wygląda na wykresie intra.
Dziennym, przepraszam, na wykresie dziennym mamy wybicie ostatniego potwierdzonego szczytu, tak? Czyli tak naprawdę otwiera nam się furtka tutaj do poziomu około 200 zł. Teraz to, co indeks zrobił tu, to znaczy indeks, cena co zrobiła tu, wygląda na impuls. To wygląda na impuls, a nie na układ korekcyjny. W związku z tym, jeżeli impulsem wybiliśmy tutaj ten ostatni potwierdzony dołek, no to teraz należałoby się spodziewać, że mimo wszystko jest duża szansa na to, iż mamy teraz obecnie korektę tego impulsu i po jej zakończeniu pójdziemy dalej wyżej i będziemy atakowali kolejną strefę oporu w rejonie około tam 183 zł, 185 zł. Patrząc teraz znowu jeszcze dokładniej na ten spadek, no możemy mieć już A, B, C, ale z racji tego, iż tutaj jest taka strefa, która wyraźnie powstrzymała wzrost, być może czeka nas jeszcze zejście tutaj do strefy na koronę. Mówię to wszystko o przypadku, kiedy faktycznie no, rynek tutaj pokazałby nam, że to jest impuls wybijający ostatni potwierdzony szczyt, co daje duże prawdopodobieństwo na zmianę trendu. Tak? Ale dopóki to nie zadzieje się, czyli nie zakończy się ta korekta i nie uzyskamy sygnału kupna i potwierdzenia, nie pójdziemy do góry, nie zmienimy tego kierunku, no dopóty cały czas nowe dołki są jak najbardziej możliwe. Tylko taki szczegół wynikający z układu dziennego. Impuls wybijający ostatni potwierdzony szczyt i teraz być może korekta albo zakończone ABC, albo korekta taka, jak to mówię, z pędzącą po środku i zejście do strefy na koronę, a więc jeżeli będziemy spadać, to tutaj będą bardzo ważne okolice 155-157 zł. Co tu się utworzy? A to jest na to szansa, żeby to miało miejsce już na początku tego nowego tygodnia. Kolejna spółka to PKO SA. Na PKO SA w tej chwili doji, takie przeczekanie, niepewność, no jesteśmy po wybiciu strefy. Tutaj jest niepewność związana też, zobaczmy, mamy też taką, można powiedzieć, tu w tych miejscach widzimy te konsolidacje, dołki tu od dołu, czyli tu jest taka wewnętrzna strefa, która no w pewien sposób zatrzymała ten wzrost i trzeba się liczyć z tym, że oczywiście koniec tutaj może też nastąpić, ale z drugiej strony, no, prawda jest taka, że jeżeli wybiliśmy tutaj tą strefę, no to chciałoby się powiedzieć, że powinniśmy podejść pod kolejną główną strefę, a tą kolejna główna strefa znajduje się na poziomie około 132-133 zł, a więc tutaj do tego tutaj miejsca, tak? No, tak to wygląda, jeśli chodzi o wykres tygodniowy, natomiast jeżeli teraz spojrzymy na wykres dzienny, no to też wydaje się, że Po zakończeniu mieliśmy tutaj jakąś falę pierwszą, mieliśmy tutaj jakąś falę drugą i w tej chwili jesteśmy w fali trzeciej, gdzie mamy znowu pierwszą, drugą, trzecia, czwarta pędząca i jeszcze powinna być piąta z wyjściem. Chyba że, no bo tego nigdy nie możemy przekreślić, jest tutaj, to jest fala czwarta i to by była fala piąta, ale nawet w takim przypadku powinniśmy mieć co najwyżej korektę odpowiadającą tej korekcie fali czwartej całego swingu tu od poziomu 90 zł i potem jeszcze jeden impuls do góry. Także tu moim zdaniem jeszcze nie jest zakończona sytuacja, jeśli chodzi o dalsze wzrosty na akcjach PKO SA. Oczywiście moment wejścia w tą większą korektę pojawi się, gdy przebijemy tutaj to minimum na poziomie 119,60, z tym, że pamiętajmy, już w tej chwili mamy tutaj ruch wzrostowy przed tym dołkiem. A więc nawet zejście tutaj poniżej tego może być końcem korekty, bo po prostu w pierwszym swingu powinniśmy wybić dołek, żeby tutaj robić jakąś większą korektę, czy większy spadek, czy nie wiem, czy zawracać w ogóle. Natomiast po takim układzie jest możliwe dalsze zejście, ale to wszystko raczej w ramach korekty, po której powinniśmy widzieć nowe szczyty. Jeżeli jest ten pierwszy scenariusz, czyli że mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą pędzącą, to mamy najpierw nowy szczyt i on nie musi być wcale jakoś wysoko, czyli tam w tych rejonach 133 zł. On może być tutaj nawet lekko poniżej 130, potem czas na korektę fali odpowiadającej tej, czyli fali czwartej i dopiero potem wyjście do góry. Jeżeli jest troszeczkę inaczej, czyli że powiedzmy pierwsza, druga, trzecia, to by była czwarta i piąta, trzecia się zakończyła, no to teraz nie powinniśmy wybić tego szczytu, tylko zejść jeszcze trochę mniej więcej no, w tym wymiarze, nazwijmy to w cudzysłowie, w dół i dopiero potem robić falę piątą. Jak to do końca jest, nie wiem. Dla mnie najbardziej prawdopodobnym scenariuszem, tym najbardziej takim realnym, tym pierwszym jest to, że mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą pędzącą, piątą powinniśmy zrobić w ramach tego swingu, który znowu tu od tej największej korekty jest falą trzecią. Czyli jeszcze do góry, potem trochę większa korekta i jeszcze do góry. Następna spółka PKN Orlen. Na PKN-ie mamy czarną świecę, która no, naruszyła połowę białego korpusu i to oczywiście no, zawsze wzbudza niepokój, ale z drugiej strony patrząc szerzej, to widzimy, że najpierw doszło do wybicia bardzo ważnej strefy oporu, tak, tej strefy, którą ja z reguły tutaj w swoich analizach takie strefy używam określenia przyciągające jak magnes. No i w tej chwili ta świeca, mimo przekroczenia połowy tego białego korpusu, jest niczym innym jak tylko retestem.
Dodatkowo, jeżeli po tej korekcie spojrzymy na ten ruch, no to pasuje tutaj układ, gdzie mamy no, chociażby albo pierwsza, druga pędząca, trzecia, czwarta i jeszcze powinien być do góry, albo pierwsza, druga i teraz pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czwarta, piąta. Więc jeszcze tutaj moim zdaniem PKN nie zakończył wzrostów, a ten ruch spadkowy jest korektą. Pytanie, czy tak tu powstanie, czy powstanie może jedna większa korekta i będzie tu znowu jakaś średnio taka w większym wymiarze korekta pędząca, czy jakaś inna, bo obawiam się, znaczy zakładam na razie, że nie jest to początek ruchu, który wybije nam tu poziom 70 zł i da nam sygnał do zmiany tej tendencji wzrostowej i zakończenia w tym wypadku, no trzeba by było tu chyba powiedzieć, zakończenia korekty wzrostowej. Kolejna spółka PKO BP. Po czarnym pinbarze na razie nie mamy potwierdzenia, wszystko się mieści w zakresie overbalansu, spółka niezdecydowanie, no nic więcej. Pamiętajmy, że ten pinbar występuje na poziomie szczytu z 2018 roku, a więc tutaj musi się uruchomić podaż, no nie ma silnych właściwie na to, ale nie ma kontynuacji przez tą podaż, więc na razie ten trend wzrostowy nie jest tutaj w żaden sposób zagrożony. Patrząc na wymiar dzienny, widzimy, że po tym zejściu tutaj, po tej korekcie, teraz poszedł ruch do góry. On tutaj mógł wytworzyć nam nawet pełen impuls, czyli mielibyśmy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i jeszcze tak czy tak powinno być wyjście na falę piątą, czyli no ten zasięg powiedzmy do około 50 zł powinien nam się zrealizować. Zagrożenie płynące z piątkowej sesji, że próba ustanowienia podwójnego dołka na tym zakresie overbalansu, ale brak kontynuacji, brak wybicia. No więc jest cały czas w grze możliwość zejścia na niższy poziom, na poziom 44 zł. Tutaj zobaczmy sobie, na jakim poziomie wypada overbalance. Widzimy, a tak naprawdę złamanie tego trendu wzrostowego, który tu widzimy, będzie miał dopiero miejsce po wybiciu 41 zł. I to złamanie no, prawdopodobne, niepewne, ale prawdopodobne. Czyli zakres jeszcze jest możliwy do korekty, ale widzimy, że jesteśmy w fajnym miejscu i od sytuacji też takiej dookólnej będzie zależało, czy będziemy kontynuowali, robili zakres większej korekty do 44, no bo jak wybijemy ten dołek, no to 44 wydaje się nieuchronne, a ba, powiedziałbym nawet, że tutaj bardzo prawdopodobne będą okolice 42-43 zł i dopiero potem myślenie o wzroście. I na koniec PZU, który, tak jak powiedziałem w zeszłym tygodniu, no ma duży cień, ma ten biały korpus, który daje szansę, ale ten duży cień też jest no, jakimś efektem podażowym, do tego ten duży obrót. I tu jest ten najgorszy element właśnie z tym obrotem związanym, ponieważ z jednej strony można było powiedzieć, że wybiliśmy linię trendu i ten cień był jak gdyby takim bardzo szybkim retestem, ale jest wybita linia trendu i w związku z tym no, miał prawo powstać jakiś wyraźnie większy obrót. Ale teraz powoli schodzimy. Można powiedzieć, ta linia trendu jeszcze jest retestowana pozytywnie, że nie została zanegowana, no ale jest tu pewnego rodzaju obciążenie i pamiętajmy też o tym, że zejście w tym jednym jednostajnym swingu spadkowym utrzymało ten zakres overbalansu, ale naruszyło, był ostatni potwierdzony dołek. I teraz tutaj też nie możemy zaprzeczyć, że nie tworzy nam się układ głowy z ramionami. No ale to do tego potrzeba dalszego, dalszego spadku. Natomiast patrząc teraz na wykres dzienny, tu znowu wydaje się takim jasnym, że no albo jest no właśnie to, co mówiłem, albo mamy zejście piątka, korekta do strefy na koronę i idziemy w dół. I najgorszym układem to jest taki bardzo tutaj zły troszeczkę, znaczy zły w tym sensie, że nieprzyjazny dla inwestorów układ, ponieważ tutaj nie ma takiej de facto bliskiej korekty. Nie ma bliskiej korekty, a więc nawet nie można tutaj powiedzieć, że jej przebicie to jest pierwsze wskazanie, że faktycznie to było ABC i jedziemy na nowe dołki. Tu tak naprawdę korekta jest dopiero na poziomie dołek jakiś do wybicia jest na poziomie 36,91. Czyli innymi słowy, cały spadek do tego 36,90 to jakby nie było, jest tylko korektą, wyraźnie korektą tego swingu. Natomiast jeżeli teraz okazałoby się, że tu ta ważna strefa, ta istotna, widoczna, wyraźna strefa jest w stanie powstrzymać spadki i rynek wybije nam poziom białej świecy, czyli poziom 39,70, no to dostajemy sygnał, że tu mieliśmy korektę i sygnał, który powinien podążać z ceną co najmniej do tych 42, a więc do tego tutaj ostatniego szczytu. A skądinąd też możemy przypuszczać, że zostanie co najmniej ten szczyt naruszony. I to by było tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG 20.